No dokonam teraz poświęcenia wody. Panie Jezu Chryste, Ty na drzewie krzyża zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty w sakramencie chrztu powołałeś nas do godności dziecka Bożego, zmiłuj się nad nami. Panie, Ty odrodziłeś nas z wody i Ducha Świętego, abyśmy mieli życie wieczne. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módlmy się, najdobrotliwszy Boże, przez działanie Twojej łaski udzielasz nam już na ziemi początku życia wiecznego. Dopełnij w nas to, co rozpocząłeś w Chrzcie Świętym i doprowadź nas do światłości, która jest odblaskiem Twojej chwały, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wszystko, co istnieje, pochodzi od Ciebie. Pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni jako znak nowego życia, oczyszczeni z grzechu. Ufni w Twoje miłosierdzie. Odpuść nasze grzechy, abyśmy z czystym sercem mogli Ci służyć. A gdy choroba lub inne niebezpieczeństwa i zakusy złego ducha będą nam zagrażać, niech nas chroni Twoja opieka. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pobłogosław, Boże, tę sól. Ty nakazałeś prorokowi Eliaszowi, aby mieszając sól z wodą, przywrócił jej szczególną moc. Spraw, aby ta woda zmieszana z solą była znakiem szczególnej łączności z Duchem Świętym, który niech nas uświęca i strzeże od napaści złego ducha. Przez Chrystu-, o to prosimy Cię przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Nie mam tu Nie będziemy wylewać.
Proszę wejść, jeszcze, jeszcze.
Nie będziemy wylewać. Tak. Już.
Święcenie pokarmu jest starym zwyczajem w Kościele. Przypomina bowiem prawdę, którą święty Paweł wyraził słowami: cokolwiek czynicie, czyńcie na chwałę Bożą. Kiedy zakończymy święty post paschalny, spotkamy Chrystusa zmartwychwstałego we mszy świętej, powróćmy z radością do naszych domów. Prosimy Chrystusa Pana, zawsze obecnego wśród tych, którzy Go miłują, aby pobłogosławił te pokarmy na stół wielkanocny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów. Zasiadłeś z nimi do stołu, przyszedłeś do apostołów, aby spożyć z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżyć Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku. Dzień Twojego zwycięstwa, aby wszyscy mogli się radować udziałem w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba w Komunii Świętej, dajesz światu Pobłogosław ten chleb, wszelkie świąteczne pieczywo, na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swych uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło, obmyłeś świat z grzechu, pobłogosław te mięso wędliny, wszelkie pokarmy świąteczne, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które spożywałeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także naszą sól, aby chroniła nas od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, aby dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty tam, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.